Cześć, kupiłem telefon na platformie Temu. Jeżeli zastanawiacie się, czy warto, no to zobaczcie. Zakupiłem Xiaomi 14T, czyli telefon, który jeszcze rok temu kosztował ponad 3000 zł. Ja kupiłem ten telefon za nieco ponad 1800 zł. Jeżeli chodzi o zawartość zestawu, oprócz smartfona znajdziemy w zestawie etui na smartfon, oczywiście przewód do ładowania i co jest niespodzianką, mamy też oryginalną 67W ładowarkę od Xiaomi. Telefon w wersji 512 GB pamięci wbudowanej, 12 GB RAM, czyli ta wersja tutaj mocniejsza. I jeżeli chodzi o czas dostawy takiego telefonu, to zobaczcie, zamówiłem telefon 23 lipca o 17:40, natomiast już 31 lipca telefon był u mnie, został odebrany. Tak więc jak widzicie, szybka dostawa, z czego tak naprawdę już na drugi dzień telefon był na magazynach GLS-u w Madrycie, a następnie po 4 dniach na magazynach już w Niemczech, skąd przyjechał bezpośrednio do Polski. Jeżeli chodzi o specyfikację tego telefonu, to zobaczcie, 12 GB pamięci RAM na pokładzie, 512 GB pamięci wbudowanej, procesor MediaTek Dimensity 8300 Ultra, bardzo wydajny procesor, do tego grafika Mali G615, bateria o pojemności 5000 mAh, no i Android już w wersji 15. Telefon jest bardzo szybki, bardzo wydajny. W kolejnym odcinku pokażę Wam wyniki tego telefonu w Antutu. No i telefon ma rewelacyjne aparaty z obiektywem Leica, matryca Sony IMX 906, obiektyw szerokokątny, również teleobiektyw robiący naprawdę rewelacyjne zdjęcia. Te zdjęcia również w kolejnej recenzji. U góry ekranu widzicie kod, dzięki któremu nowi użytkownicy aplikacji Temu będą mogli kupić jeden z wybranych smartfonów w bardzo atrakcyjnej cenie. Tak więc tutaj zachęcam do skorzystania. Pełna recenzja jak zwykle na kanale Tabletradar przez Smart-Test.